Halo, halo, ziemia zgłoś się. Witam was bardzo serdecznie z tej strony Matmar Space, a oto kolejny odcinek z gry Minecraft. No i tak, wczoraj, znaczy się w poprzednim odcinku pochowaliśmy Jarosława, pokój jego duszy. Tutaj będziemy musieli sobie znaleźć jakieś kwiatki dla niego. No ale na razie ścięliśmy sobie trzcinę i zrobiliśmy sobie tutaj sufit, tak więc dzisiaj będziemy to kontynuować, znaczy się w tym odcinku, dzisiaj w tym odcinku, no. Tak. Wiem, że ta logika boli, ale taka jest logika. Weźmy sobie tutaj może będzie jakiś cobblestone i byśmy zrobili sobie tutaj schody. Tak, koblowe schody. Nie wiem, czy nie wypalimy w sumie. Nie zrobimy z tych. Pożyczmy sobie tutaj kobla. I weźmy sobie, zróbmy tutaj, weźmy crafting. I tak. Jak się robiło te cegłowe? Dobra. Dobra, kamienno-cegłowe i teraz tak. Dobra, tak, tak i tak. Dobra. Dobra, nie starczy już, no to trudno, ale mamy 20 schodów tych kamienno-cegłowych i sobie tutaj je teraz weźmiemy. Wiem, że trochę tak może być niemrawo, ale no powiem tak, nie mamy za zbytnio, nie ma żwierza ani majci, więc tak trochę będzie może to nudno, ale to będzie taki spokojny odcinek na chillaucie po prostu, żeby dokończyć ten domek. Tak. Właśnie tak. Nie, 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 nie. Coś tutaj nie tak się te schody chyba postawiły. O. Nie. Tak. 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 Aha. No i teraz tak trochę kapa. Wiecie co, nie wiem, czy tego nie zrobię trochę inaczej, bo jakbym to zrobił z half slabów, co wy na to? To by się zrobiło, chwila, moment. Bo jak ja tylko... Ach, teraz zużyłem tego, te płyty koblowe. Ale poczekajcie, bo jak trochę tego zostało, Żyj sobie, krowo. Dobra, jak to trochę tego zostało. O, pożyczę? Chyba tak. Dobra. I powiedzmy, że jakby to się zrobiło tak? Nie wiem, czy to chyba nie o to mi chodziło, chociaż zobaczymy. Na spróbę zobaczymy, powiedzmy. Wezmę o tyle na spróbę i zobaczymy, bo jakby z tego zrobić takie fajne... Krowa zabiła się o kaktusa. Kaktusy polują! Ludzie! To jest polowanie na kaktusa, czy polowanie na krowę? Wow. Niezłe kaktusy. Dobra, zróbmy sobie tak. Jakby to było właśnie tak zrobione. Tak właśnie w ten sposób, o. Ja myślę, że to by było fajne właśnie. Aha, tylko teraz trzeba uważać na ten, no. Dobra, to dajmy, żeby to było tu. Aha, to teraz będą się pojawiały problemy, świetnie. No nic, dobra, damy sobie radę, spokojnie, spokojnie, bez nerwów, damy sobie radę. To jest ta wysokość, to powinna być ta wysokość, dobra. Aha, i znowu nie tak. Nie znowu tak trochę kapa. To jednak chyba trzeba zostać przy tych cegłowych schodach, cegłowo-kamiennych schodach. Tylko trzeba tutaj to zrobić na 3. Na 3. Tylko pytanie, przy którym tym... Dobra, zrobimy to tak. Będzie tutaj się zaczynało. Potrzebuję cegłowo-kamiennych kamienno-cegłowych schodów. Tutaj się będzie zaczynało. Tutaj się będzie dalej szło. O, to będzie tak. Właśnie tak. Tutaj się postawi ten. Następnie tak. Następnie tak. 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 I to trzeba wtedy całe wyciąć praktycznie rzecz biorąc. Dobra, to boję się, że to będzie tak trochę głupio wyglądać, ale no, zaryzykować można. I co? I powiedzmy, że to będzie tak wyglądać. I co? I no. Nawet się wszystko gliczuje, tekstury. Po prostu co za serwer.
Wszystko się gliczuje. Weźmy sobie w takim razie jeszcze dajmy taki pal dać po środku. Bo tutaj musi być jeszcze zejście w dół do tam na dół. Co nie? Bo chwila, bo skoro tam jeszcze mamy do piwnicy zejście, to tutaj by się też przydało. Jakby to wykombinować? Powiedzmy, że tak by się to dało i to by było tak jakoś. O. Nie wiem, myślę, że tak by było dobrze. Powiedzmy. I tutaj tak by się schodziło w dół. Bo jak tutaj śmiesznie tak to Gierc zrobił te schody, tak śmiesznie to tak. Dobra, powiedzmy, że to trzeba stąd usunąć i teraz tak. Aha, bo on to tak śmiesznie te schody zrobił, no dobra. No i masz. Będzie tutaj kombinowania, oj tak. Tak. Nie, no co to ma być? Ja chcę to tak, dobra. Tylko mi tutaj pochodnie nie niszczy, bo mi się tutaj jeszcze coś zrespi i dopiero będzie. O. Dobra, powiedzmy, że tak będzie. A tutaj sobie muszę jednak tą pochodnię zniszczyć. Dobra, położymy ją na razie tutaj profilaktycznie. Tak. I wtedy się rzeczywiście wszystko zmienia. Tak w sumie. No nic, powiedzmy, że zniszczymy te kamienne schody tymczasowo. I teraz tak, to będzie schodziło tutaj. Jakoś tak to miało być chyba w zamyśle, nie jestem pewien, ale zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, czy to wszystko po prostu będzie pasować do siebie. Bo jak nie będzie pasować, to już będziemy wiedzieli, że nie będzie pasować. Jak będzie pasować, to będzie pasować, będziemy się z tego cieszyć. A jest, też muszę sobie wyjść w ogóle stąd jakoś, kurka, tutaj ciasne roboty. Już jakbym był w jakichś kanałach. O.
Cóżeż tutaj jest? O, jest coś tak to zatkane. Wszystko profilaktycznie. Co to miało być? Się zastanawiam. Pewnie jakaś automatyczna farma Jezu próbował zrobić. Tak mi się przynajmniej wydaje. A podkładajmy sobie jakieś rzeczy do skrzynek, bo za dużo mam tego jak na mnie i tutaj mi po prostu już nie mam miejsca w ekwipunku. Dobra. A jak to tutaj, co to tutaj się dzieje? Dobra, jest tak, jest tak, jest tak. Powiedzmy, że tego usuniemy. Powiedzmy, że tego cwela usuniemy. Będzie tak. Tutaj się te schody tutaj usunie. Wstawi się tutaj taką pobudówkę. I tutaj będzie już zejście w dół. Ja, bo to musi być tutaj, czyli to musi być o tutaj troszkę z tyłu. I reszta już powinna się też chyba trzymać, tak mi się wydaje. A reszta już chyba sama powinna wyjść, chociaż właśnie z tego co widzę, to tak średnio. Czemu kilofem kopałem drewno? Dobra, to będzie trzeba wszystko o jeden poziom po prostu obniżyć. Nie widzę innego wyjścia. Tak o jeden poziom, tak o jeden poziom. Ech, kręcone schody to najgorsza rzecz do konstruowania, jaką można wymyśleć. Naprawdę. Naprawdę, to jest po prostu straszne. Świetne kręcone schody. Po prostu świetne. Po prostu facepalm razy milion. Dobra. Chyba się udało. Naprawdę, chyba się udało. Chciałbym, żeby to była prawda. A weźmy tutaj, zróbmy. Szczerze, teraz tamte okna w ogóle na nic są. Tylko coś tutaj za bardzo namudowałem. Naprawdę. Tutaj już trzeba to wykopać, bo tutaj już trochę chyba coś przedobrzyłem z tym drewnem, zapychaniem dziur itd. Cóż, zostawmy to tak, jak było w tego oryginalnej formie. I nawet, nawet, nawet myślę będzie. O.
I mamy zejście tutaj w dwie strony. O, wyjście na górę i zejście w dół. A tutaj jeszcze wykopałem chyba niepotrzebnie akurat to. Aha. Aha. No, powiedzmy, że styknie. No dobra. Tylko tutaj trzeba będzie ten sufit pozaklejać. To sobie muszę zejść jeszcze raz do piwnicy, tam gdzie odłożyłem te półpłytki. I muszę sobie jeden taki, powiedzmy, że tą 41 wezmę. Tylko teraz wszystko wygląda tak badziewnie, tandetnie, troszkę zepsute. A, chwila, to w ogóle mogę już ściąć, bo to już niepotrzebne. Bum, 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 bum. Dobra. I to już zostanie. I teraz tak. I teraz tak. I teraz tak, czyli pytanie jak. No właśnie. Tutaj by się te płotki przydały. Szczerze? Tak. Płotki by się przydały. Tutaj nie może tego być. A tutaj już może. Tutaj się płotki przydadzą. Oj tak, płotki się przydadzą. Płotki tak. Mamy gdzieś jakieś patyki? Płotki i tak będą zwykle. Teraz pytanie, jak się robiło płotki? Czy to było tak jakoś? Czy się robiło z samych tych? Szczerze, naprawdę nie, to były drabinki, dobra. A może to się tak... Dobra, tak. No dobra. Weźmy sobie te wszystkie płotki. No, ale come on. Co tak mało? Nie o to mi chyba chodziło.
O, tak powinienem to wziąć. Dobra. Nie, naprawdę, te craftingi są jakieś pojechane, naprawdę. Przynajmniej na tym serwerze. Dobra, i to by się wypełniło w takim razie płotkami. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, ale zawsze jakiś pomysł. Dobra, i to by się też płotkami wypełniło i powinno naprawdę styknąć, tak mi się wydaje. I powinno styknąć. Tylko weźmy sobie, zróbmy. Weźmy sobie połowę z połowy. Zróbmy sobie z tego patyki. I bum, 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 bum. Nie. Dobra, bum, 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 bum. I bierzemy. Kilka coś mało z tego płotków, tak mi się przynajmniej wydaje. A nie, te craftingi są tak trochę zgliczowane. O, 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 no i już to jakoś coś lepiej wygląda to. Już to coś jakoś takoś lepiej wygląda. To może rzeczywiście tutaj zostawmy tą pochodnię, bo może to rzeczywiście tak będzie lepiej. O, nawet tak dajmy ją. Więc może tutaj postawmy pochodnię, żeby nam się tutaj nic nie respiło złego. I kominek troszkę chyba jednak za wysoki był. Tak mi się coś wydaje. Że coś jednak za wysoki to on jest. Dobra, to muszę zejść tutaj na dół schodkami. No i generalnie mi się wydaje, że całkiem ładnie te schody wyszły. Zbierzmy sobie... Albo chwila, pójdźmy na farmę może. Dobra, farma jeszcze nie urosła. Zbierzmy sobie kaktusy, o. Trzeba je przytulić oczywiście. No, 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 no.
Zbierzmy sobie kaktusy, ładnie. Zbierzmy sobie trzcinę albo trzcinę, to może następnym razem, bo jeszcze nie urosła do końca. Czemu na tej tablicy jest błąd? Odcinek 6. O ludzie, ludzie, ludzie. Jarosław. Gdzie? Urodzony odc 6 z my odc 7. Jak dla mnie spoko. Dobra. Nie wiem już tak szczerze, co zrobimy z tym. Prawdopodobnie to wyburzymy w następnym odcinku. No nie wiem, zobaczymy, co się z tym dalej podzieje. Natomiast, co my tutaj mamy? Nie, dobra, myślę, że to już chyba będzie na tyle. Zjedzmy sobie, o, jabłuszko, o, czerwone jabłuszko. Czerwone jabłuszko. I ja myślę, że ja się już z wami pożegnam. Tak więc dzięki za oglądanie, cześć, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o akcji Przytul Kaktusa, komentujcie, oczywiście, subskrybujcie. Zapraszam was na grupę na Facebooku. No i ja się z wami żegnam. Cześć!